No, <clears throat> Kärcher 702 czy coś tam. No, rozkręcimy, zobaczymy, co on tam warty. Tu jest jeszcze telewizor i drukarka laserowa, której nie potrzebuję, bo mam drukarkę. No zobaczcie, jaka tu jest pompa. Masakra. To musi być potężny silnik, żeby... No i mosiądz, ile tu mosiądzu jest? Kasiura będzie. No. Silnik to sobie zostawię, jeżeli tego to... Dobra, wiele się dali rozkręcać to. Dobrze, że miałem taki, bo nie wziąłem śrubokręta, takie coś. No i kleszcza. Jakoś to rozkręciłem, <clears throat> bo to są śruby na takie trochę inne. No w domu to już nie problem. Dobra, rozkręcam. No tu ktoś wyrzucił resztę od tego Kärchera, ale to mi niepotrzebne. Mnie tylko chodzi o silnik, a nie. Niech se to ktoś weźmie. A silnik już rozpieprzyłem tą obudowę. To jest potężny silnik. Mam tam naklejkę. Zobaczymy, jakiej on mocy jest. Posprzątałem i tego. Ten baniak to trzeba wyrzucić i zbieram się. Super sprawa. O, taka dosyć możliwa klawiatura. Tylko ktoś uciął przewód. Pewnie się wzbogacił. Tu fajny jest ten podgłaszanie. Mute. Pauza, play. No wezmę ją. To jest taka kasioka. No to coś jest, ale nie wiadomo, czy jest miedź. Dobra, wygrzebiemy to ze środka. Wyjąłem, ciekawe, czy to jest miedź, czy... Miedź, kurwa, zajebiście.
Tu napierdziela światło. Miedziane, kurwa. Mosiądz. Dobra, bierzemy się za rozkręcanie. Świetnie. Kto chodzi, to i znajdzie. <laughs> Super. Tak przełaziłem zazwyczaj sobota niby, ale kurczę marnie. A tu się okazuje, że ostatni, właściwie przedostatni hasiok. I jest, i strzał. No, ptaszkom jeść dałem. Tu jest jeszcze chleb, ale cała rzecz w tym, że te folie, kurczę, to jest najgorsza zaraza. Żeby, kurczę, ktoś powie, że ptaki nie jedzą chleba. Jedzą. One jedzą to, co popadnie. Jakiś serek. Chodź, chodź. Niech się dziubią. Bo taki chleb to trzeba rozdzielić, bo wydziubią ze środka i potem taki kolczyk noszą na szyi. I to jest niebezpieczne dla ptaków. Lepiej to rozerwać i niech se gryzą. <laughs> Gryzą. Ptaki nie mają zębów. O. Dobra, jedziemy dalej. Niech sobie pojedzą. Pełno tu ich jest. No zobaczcie, w tym samym miejscu co... Nie bój się, kochanie. Gołąbek. Chodź, chodź malutki, chodź. W tym samym miejscu. Też lodówka. Jeszcze zmarznięte. Kurwa, ręce. Nie wiem, czy to ktoś przypadkiem nie wyrzuca celowo, żeby sobie ktoś... No. Akurat do końca miesiąca wytrzymam. Znowu kiełbaski, piesek sobie zje, mój kochany. Tu coś jest, nie wiem co to jest.
Moje takie podejrzenie, że to może ktoś też szynka, że ktoś może to celowo wyrzuca, nie wiem. No. Bo są ludzie i ludziska, jak się to mówi. Mnie się tam nie przelewa. No, czasami robię jakieś zakupy, no i potem trzeba jakoś to nadgonić. No. To nie ma tak za darmo. Bułki widać, że świeże. Dobra, jedziemy, bo jadę na składnicę złomu, jak zwykle moje ulubione miejsca. No takie dosyć fajne profile. I tu jest drugi taki. Trzeba będzie to wyłamać. Jedno lekarstwo. Inaczej się nie da. Dobra. Stawiamy jak było. Kuźwa. Teraz to jeszcze te dechy trzeba usunąć. <clears throat> No, zbliżamy się do giełdy. Jeszcze nie zrobiłem, kurde, tej osłony przeciwwiatrowej. I kurde, to wiatr jest i będzie słychać. No, już jesteśmy na giełdzie.
No to weź sobie wygooglij, no. No to masz wszystko, co tutaj jest.
<clears throat> Jakoś się przepchniemy. <clears throat> O kurde.
Dobry, chciałem opłatę targową.
No, z wielką bidą. No, jesteśmy już. Cześć.
No i dobra, dzięki.
Dobra, przejdę, zobaczę.
Temu pewnie <clears throat> nie wyszedł handel i kurwa z tymi rowerami wraca. No. Dobra. <clears throat> Kółka mu napierdalają. <laughs> A nieważne, każdy ma jaki ma wózek. Gardło mnie trochę boli. No jak sprzedajesz, co?
A trochę.
Kurwa.
Handlowałeś dzisiaj?
Ja nie, będzie trzeba kurwa pohandlować, bo... <clears throat> Szkoda czasu to gówno. Szkoda, że nie tego. Że nie handlowałem dzisiaj, ale <clears throat> tak mi się trochę pokrzyżowały plany, bo mogłem przyjechać, ładna pogoda, by zarobił. Chyba jest zawalone. No i tak, prawdę mówiąc, szybko zrobili to.
Tam na złom, na Alei Pokoju dostać się to marny widok. Jest jedna droga tylko. No nic, to jakoś może przejedziemy. <clears throat> No tu chociaż zrobili teraz przejazd, podjazd. Bo to kiedyś to był próg taki i trzeba było schodzić z roweru. No tu pod mostem. Biorę, przejadę się <clears throat> po śmietnikach. Zobaczymy co ciekawego. O, mordę. No także dzisiaj sprawy śmietnikowe kończymy. Nie ma nic. No wiadomo, sobota nie było nic, dzisiaj też. Dobra, jadę. W domu mam bardzo dużo <clears throat> miedzi, mosiądzu i to trzeba przygotować na jutro. A tak ogólnie to tak tylko przyjechałem tutaj połazić. <clears throat> Tu z placu widać moją antenę, ta <clears throat> po środku ekranu. No wreszcie się może zdobędę na założenie tego drutu, bo to jest podobna antena do W3DZZ. Dobra, jadę na śmietniki zobaczyć co ciekawego. Dzisiaj niedziela to.